Czy kiedykolwiek czułeś, że robisz wszystko, co w twojej mocy, ale mimo to wszystko rozpadało się na twoich oczach? Czy kiedykolwiek dotrzymywałeś obietnicy przez lata, wierząc, że budujesz coś pięknego, tylko po to, aby później zdać sobie sprawę, że nieumyślnie niszczysz właśnie tych, których najbardziej kochasz? To historia ojca, który próbował być silny, próbował kochać dwoje dzieci najlepiej, jak potrafił, ale w końcu stracił pierwsze z nich, próbując zadowolić drugie. Historia o cichych poczuciach winy, decyzjach, które wydają się nieistotne i pęknięciach, które powiększają się, aż stają się przepaściami. Jeśli kiedykolwiek stanąłeś przed trudnym wyborem, jeśli kiedykolwiek bałeś się zranić kogoś, kto ci ufał, ta historia przemówi prosto do twojego serca, bo czasami to, co niszczy rodzinę, to nie krzyk, to cisza. A kiedy zdajemy sobie z tego sprawę, nie ma już czasu, aby to naprawić. Ale może, słuchając tego teraz, jest jeszcze dla ciebie czas. Skorzystaj z okazji, zasubskrybuj kanał i posłuchaj do końca. Być może znajdziesz tu odpowiedź, której szukasz. Kiedy Anna zmarła, mój syn Lukas miał 3 lata. Połowę czasu spędzał w milczeniu, a drugą połowę płakał, jakby świat się w nim zawalił. Byłem mechanikiem. Nie miałem pojęcia o byciu ojcem. Nie miałem pojęcia, jak naprawić dziecko złamane w środku. Mimo to próbowałem. Budziłem się o 6 rano. Zabierałem go do przedszkola. Pracowałem cały dzień. Wracałem do domu. Przygotowywałem szybki posiłek. Wymyślałem historię, aż zasnął. Często płakał w kącie, a ja płakałem w kuchni. Ale obaj udawaliśmy, że tego nie widzimy. W weekendy zabierałem go do mojej starej szopy, która pachniała olejem i upalnymi dniami. Podczas gdy ja naprawiałem samochody, on bawił się nakrętkami, śrubami i starymi kluczykami, które znajdował w skrzynkach z narzędziami. Dałem mu zestaw zabawkowych kluczy, a on mówił, że chce być taki jak ja, kiedy dorośnie. Kiedy skończył 6 lat, pomógł mi umyć samochód, który kupiłem jako złom. Dodger Grand Sport 68. Całkowicie zrujnowany, ale był moim marzeniem. Patrzył na niego, jakby to była rakieta. To twój ulubiony, prawda, tato? Pytał, a ja się śmiałem. Powiedziałem, że tak. Dam mi go, kiedy dorosnę. Odpowiedziałem, jeśli skończysz studia, będzie twój. Obiecuję. Tak zaczęła się ta obietnica. Nie zapomniałem o niej, ale z czasem zapomniałem. Dlaczego była tak ważna?
Kiedy miał 14 lat, poznałem Luana. Miała 8-letniego syna, Pedro. Zaczęliśmy od krótkich rozmów, potem kawy, potem lunchów. Pewnego dnia przyprowadziła syna do magazynu. Chciała, żeby nauczył się czegoś przydatnego, jak to powiedziała. Spojrzałem na tego chłopca i pomyślałem, ten chłopiec nie ma ojca. Wiem, jak to jest dorastać z tą pustką w sercu. Pomyślałem, że mogę pomóc, że mogę spróbować stworzyć rodzinę. Nie idealną, tylko taką, która będzie funkcjonować. Pobraliśmy się w tym samym roku. Na początku wszystko wydawało się w porządku. Luana była czuła. Pedro po kilku tygodniach nazywał mnie tatą, a ja czułem się ważny, częścią czegoś nowego. Ale Lukas nie widział tego w ten sam sposób. Pewnego wieczoru powiedział mi, ona mnie źle traktuje. Odpowiedziałem, że to tylko kwestia adaptacji. On nalegał, zawsze stajesz po stronie Pedro. A ja milczałem. Te milczenia zaczęły się od drobnych rzeczy, a potem stały się rutyną. Wszystko usprawiedliwiałem. Broniłem Pedro, unikałem Luany, opuszczałem imprezy, mecze, spotkania szkolne. Mówiłem, że to praca, że muszę dać im wszystko, co najlepsze. Ale prawda była taka, że nie chciałem zajmować się konfliktem. W końcu Lukas przestał wchodzić do szopy. Przestał pytać o samochód. Nie mówił już o byciu mechanikiem. Zamykał się w pokoju ze słuchawkami, książkami, wszystkim, co nie było mną. Nie zdawałem sobie sprawy, że już go tracę. Pewnego dnia Pedro miał skończyć 17 lat. Luana powiedziała mi, daj mu samochód, ty i tak go nie używasz. Jest prawie gotowy. To będzie coś wyjątkowego. I to wydawało się mieć sens. Samochód stał tam od lat. Lukas miał już 22 lata. Studiował na stypendium, pracował ze mną, był dorosłym mężczyzną. Pedro był najmłodszy. Wydawał się potrzebować motywacji. Bez wahania nazywał mnie ojcem. Nie wymagał ode mnie niczego. Poszedłem więc, otworzyłem bramę, wręczyłem Pedro kluczyki do Dodgera i powiedziałem: wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, dbaj o niego. Tej nocy Lukas nie pojawił się na kolacji. Następnego dnia wszedł do szopy, stał i patrzył na samochód, dotykając go palcami, jakby nie był prawdziwy. Spojrzał na mnie i zapytał: dałeś mu go? I odpowiedziałem, że tak, że pomyślałem, że już mu nie zależy. Skinął głową, nie kłócił się, nie krzyczał, powiedział tylko rozumiem i wyszedł. Ta odpowiedź mnie zniszczyła. To nie była złość, to było rozczarowanie. W jego oczach nie było już walki. Zrozumiałem, że próbując stworzyć nową rodzinę, zniszczyłem tę, którą już miałem.
Po tym dniu stał się cieniem w domu. Nie mówił, nie narzekał, nie płakał. Po prostu istniał. Chodził cicho. Jadł cicho, pracował cicho. A Pedro mówił o samochodzie, jakby naprawdę był jego. Chciał wszystko zmienić, zabrać go na wystawy. Nazywał samochód potworem. A ja udawałam entuzjazm. Wiedziałam, że ten samochód nie był jego. Wiedziałam, komu został obiecany. Ale przekonywałam się, że Lukas to zrozumie. Raz powiedziałam mu: nie jesteś już dzieckiem. Spojrzał na mnie, ale nie odpowiedział. To mnie rozbijało. Jakiś czas później przyjechał nowym samochodem. Czerwonym Mazdą, lśniącą. Zaparkował powoli. Wysiadł, nie mówiąc do nikogo. Podszedłem do niego i zapytałem, skąd wziął ten samochód. Odpowiedział: zebrałem pieniądze, pracując z tobą przez ponad 10 lat. Mam pełne stypendium. Prawie nic nie wydaję. Chciałem je zaoszczędzić na czas, kiedy dotrzymasz swojej obietnicy, ale nie ma już powodu. Nie mówił ze złością. Mówił spokojnie, co bolało jeszcze bardziej. Nie powiedziałem nic, tylko skinąłem głową, przełykając wymówki, które już nie miały sensu, nie. Chciał wyjaśnień, chciał dystansu. To był drugi raz, kiedy zrozumiałem, że go straciłem. Pierwszy raz było to wtedy, kiedy oddałem samochód innemu. Luana skomentowała. Jakie to dramatyczne, prawda? Masz lepszy samochód, a nadal się tak zachowujesz. Nie odpowiedziałem. Nie dlatego, że się zgadzałem, ale dlatego, że byłem zmęczony okłamywaniem nawet samego siebie. Lukas zamknął się w pokoju. Pedro zapytał, czy może od czasu do czasu pożyczyć nowy samochód. Lukas, nie odrywając wzroku od telefonu, odpowiedział: jasne, zawsze dostajesz to, co było moje. Luana udawała, że nie słyszała. Ja też. I po raz kolejny odpuściłem. Aż pewnej nocy usłyszeliśmy huk. Najpierw odgłos hamulców, potem suchy łomot, a potem alarm samochodowy. Wybiegłem na zewnątrz, Luana za mną, Mazda była rozbita o słup, maska była w kawałkach, a dym unosił się jak lament. Wyszedłem boso, drżąc. Kierowcą był Pedro. Wziął samochód bez pozwolenia, wśród zapachu oleju i syren zdałem sobie sprawę, że właśnie zerwała się ostatnia więź z moim synem. I to nie tylko z nim, z wszystkim, co udawałem, że działa.
Pedro był nieprzytomny, krwawił, wezwano karetkę. Luana krzyczała. Ja stałem jak zamrożony. Lukas pojawił się biegnąc. W kieszeni miał rachunek za samochód. Kiedy zobaczył Pedro na noszach, krzyknął: Dlaczego, Pedro? To mój samochód. Nie pożyczyłem ci go. Mów. Powiedz, że go ukradłeś. Wszyscy zamilkli. Mów, idioto. Mów. Luana stanęła przed nim. Wystarczy. On jest ranny. Jak możesz być tak okrutny? Wynoś się stąd. I Lukas ze łzami w oczach odpowiedział: Wiesz, jak to jest walczyć o coś przez 10 lat i zobaczyć, jak to zostaje ci odebrane z kaprysu? Pracować z ojcem przez całe nastoletnie życie, żeby w końcu usłyszeć, że nie? Zasługujesz na to, co ci obiecał? Nikt nie odpowiedział. Słychać było tylko gwizd maszyn. Próbowałem go uspokoić. Odciągnąłem go. Synu, uspokój się. Uspokój mnie, tato? On niszczy mi życie. Powiedział, że mu pożyczyłem. Nic mu nie pożyczałem. Krzyczał do wszystkich. Masz 2 dni. Jeśli tego nie załatwisz, ja to załatwię. I odszedł. Luana spojrzała na mnie. 2 dni na co? Na rozmowę z Pedro, żeby powiedział prawdę. Roześmiała się szyderczo. A chcesz, żeby mój syn trafił do poprawczaka? Oszalałeś? To nie jest sprawiedliwe. Ale to nie był jego samochód. Mój syn jest oskarżany o coś, czego nie zrobił. Twój syn jest dorosły, niech dojrzeje. To nie jest koniec świata. Dla niego to jest koniec świata. Spojrzała na mnie, jakbym był obcym człowiekiem. Tej nocy nie spałem. Siedziałem w salonie, wpatrując się w telefon, nie wiedząc, jak przeprosić za coś, czego nie można cofnąć. Następnego dnia poszedłem do Lukasa. Daj mi jeszcze trochę czasu, załatwię to, tylko nie zgłaszaj tego jeszcze. Spojrzał na mnie, jakby czekał na to, żeby potwierdzić to, co już wiedział. Po co? Żebym znowu prosił cię o zrozumienie? Żebym ustąpił? Żebym zrezygnował z tego, co należy do mnie? No, nie o to chodzi. Oczywiście, że tak. Wiesz, czego mam dość. Bycia dorosłym, byłeś moim bohaterem, ale to ty pokazałeś mi, że obietnice nic nie kosztują, a złamanie obietnicy kosztuje jeszcze mniej. Luana wyszła z pokoju Pedro z krzykiem. Znowu to samo? Nie jesteśmy wrogami. I Lukas podniósł paragon jak nóż. Nie jesteście moją rodziną, a jeśli nadal będziecie kryć Pedro, wyjadę. Wyjedź i nigdy nie wracaj.
Krzyknęła. I wyjechał. A ja nic nie zrobiłem. Tylko patrzyłem na jego odchodzący cień, nie wiedząc, że to ostatni raz, kiedy przekroczył ten próg. Po tym Luana przestała się do mnie odzywać. Pedro nadal był w szpitalu, pod wpływem środków uspokajających. Ja błąkałem się po domu jak obcy. Aż przyszło zawiadomienie. Lukas złożył oficjalne zawiadomienie. Ubezpieczenie już się tym zajmowało. Oznaczało to, że cała wina spadnie na Pedro, ponieważ zgodnie z prawem był on tylko agresorem, a nie bratem. Kiedy Luana się o tym dowiedziała, rozbiła szklankę o ścianę. Jak mogłeś do tego dopuścić? Niszczysz życie chłopcu z powodu swojej dumy. To twoja wina, krzyknęła. Zrobił to tylko dlatego, że ty go zdradziłaś. Klara, przestań. Nie każ mi milczeć. Zrób coś. Co mam zrobić? Sprzedaj dom, opłać adwokata, ocal swoją rodzinę. Nie. Jak to nie? Bo to jedyne, co mi pozostało po moim synu. Odsunęła się, jakby otrzymała cios. Co powiedziałaś? Ten dom został zbudowany razem z nim. Każda ściana ma w sobie coś naszego. Szopa, sofa, obrazy, wszystko. A ty kazałeś mi wybierać i wybrałam źle. Cisza. Potem wypluła mi w twarz. Jesteś tchórzem, nieudolnym ojcem, nie nadałeś się do niczego, a teraz nie masz nawet domu. I wyszła. Tej samej nocy otrzymałem wiadomość od Lukasa. Nie oczekuję, że zrozumiesz, tylko nie szukaj mnie, nie mam ojca. Nie płakałem, nie krzyczałem. Wyłączyłem telefon. Siedziałem w szopie, gdzie zwykle stał samochód. Pedro zostawił wszystko brudne, porozrzucane narzędzia. A ja tam, z moją winą sam, próbując zrozumieć, jak wszystko zrujnowałem, Luana wróciła z groźbą. Pozwę cię, sprzedaj albo zabiorę cię ze sobą. Nie odpowiedziałem, bo nawet gdybym wygrał, straciłem już wszystko. I wiedziałem o tym. Stół nakryty dla pięciu, cisza zżerała ściany, Luana odeszła z pogardą. Pedro w poprawczaku. Nie mogę go nawet odwiedzić. A Lukas? Lukas zniknął, ale nie z hałasem. W całkowitej ciszy. Przyszły dokumenty z procesu. Twierdzili, że łączyli nas więzi uczuciowe. Co za żart, a uczucie było tam ostatnią rzeczą. Pewnego dnia wszedłem do szopy. Wszystko było takie samo, ale bez życia. Narzędzia już nie mówiły. Nie było naucz mnie, tato. Tylko zimny metal.
I zrozumiałem, nigdy nie chodziło o samochód, nigdy nie chodziło o Pedro ani Luana. Chodziło o niego, chodziło o Lukasa i o to, że pozwoliłem mu zniknąć bez walki. Mogłem go bronić. Wysłuchałem, uwierzyłem, ale wolałem być sprawiedliwy, wyważony, miły i stałem się dla niego nikim. Za każdym razem, gdy mówiłem, Pedro potrzebuje cię bardziej. Tak naprawdę mówiłem, nie jesteś dla mnie tak ważny. A to jest niewybaczalne. Próbowałem napisać, próbowałem zadzwonić, ale wszystko skasowałem. Nie mam już prawa. Odzyskałem samochód po wypadku. Jest zniszczony. Stałem i patrzyłem na niego przez wiele godzin. Przypominałem sobie, jak był mały i mówił, to będzie moje, prawda? A ja obiecywałem. Jak ktoś, kto myśli, że zawsze będzie miał czas, tej nocy śniłem, że wraca, bierze kluczyki, kuca i pyta, od czego zaczynamy? No budziłem się ze łzami w oczach, ale miejsce było puste. Luana nie wróciła. Pedro tam jest. Sprawa toczy się dalej. Mogą zabrać dom. Nie obchodzi mnie to. To, co było moje, odeszło wraz z nim, a ja zostałem tylko z pozorem tego, co kiedyś było rodziną, z poczuciem winy, z ciszą, z tym listem, którego być może nigdy nie przeczyta. Lukas, popełniłem błąd. Zostawiłem cię na drugim planie, kiedy najbardziej mnie potrzebowałeś, a potem traktowałem cię jak kogoś zbędnego. Ten samochód był naszą więzią. Oddałem go, jakby nic nie znaczył. Zrozumiałem to dopiero, gdy zobaczyłem jego zniszczony samochód. Gdy usłyszałem, że nie jestem już twoim ojcem. Nie ma dnia, żebym nie słyszał tych słów. Nie oczekuję odpowiedzi. Chcę tylko, żebyś wiedział. Byłeś dla mnie wszystkim. A ja dałem ci resztę. Nawet jeśli nigdy mi nie wybaczysz, nawet jeśli nigdy nie wrócisz, zawsze będziesz moim synem. Z miłości. Za wszystko, czym dla ciebie byłem. Za wszystko, czym przestałem być bez ciebie. Tęsknię za tobą każdego dnia. Kocham cię. Nawet jeśli tego nie chcesz. Nawet jeśli na to nie zasługuję, gdziekolwiek jesteś, mam nadzieję, że wszystko u ciebie w porządku. Lepiej niż u mnie. Znacznie lepiej. Zawsze twój. Nawet jeśli już nie jesteś mój, ojcze.